Witam was wszystkich w 100 plus Subscriber Special Show i przywitajcie uczestników.
Spierdalaj!
Cześć, jestem Szmata.
Spierdalaj!
Wycierają o mnie wszystko. Cześć. <laughs> Jestem podły Lojan. Aka Lojanexe. <laughs> I mam w planach zniszczyć te show. <laughs> Jedynie to, co może zrobić, to zrobić komuś loda. Dzień dobry. Jestem Ciastko. Bardzo lubię jeść. Dzień dobry. Witajcie w moim object. A no tak. Dzień dobry, jestem Ogórek. Jestem Ogórek. Dzień dobry, no. Dzień dobry, nazywam się Browarek i jestem bardzo fajną osobą. A, bo to... Dzień dobry, jestem Garnek i zamierzam wygrać te show i potem nim zawładnąć. I chcę zostać hostem. I wcale nikt o tym nie wie, ponieważ to jest mój sekret. I a teraz będę udawać takiego ponurego, żeby nic nie podejrzewali. A więc tak, waszym pierwszym challenge'em jest...
Jakiś odpowiedni program do nagrywania, bo jak wyszukuję, to są jakieś zagrożenia i tak dalej.
O Boże, nie wiem. Może...
Dobrze, to się
Spierdal!
Mogę ja zawsze zostać hostem, mój kolego. Mogę ci pomóc. Tylko daj mi swoją moc, to może wymyślę challenge. Waszym pierwszym challenge'em jest zabicie go. Waszym pierwszym challenge'em jest zabicie go. Nie, to będzie proste. Waszym pierwszym challenge'em jest zabicie garnka. I to już. Ma mi zniknąć z oczu, ponieważ nie lubię go. No to nie możesz go po prostu wyeliminować. Sklej japę, biedaku. Waszym pierwszym challenge'em jest zabicie garnka. <laughs> Mogę użyć moich podłych mocy, żeby go tylko zabić. I wygram. I wygram te show. Nie, bo ja go zabiję. Dobra, ja mam pytanie, Lojan. Jakim cudem ja mam go zabić? Jakby ja nie mam rąk. Co ja mam girami go udusić? Ciastko wygrał. Ja pierdolę. A więc głosujcie na tych cweli nieudanych, co nic nie zrobili i następny odcinek będzie, gdy wbijecie kolejne 100 subów. I
Spierdalaj!